Z nimi jest nam źle, bez nich czasem gorzej. To nasi rodzice wygrywają w sporze. Znów szlaban na bani, o wieczornej porze. Weź uciekaj z domu, póki jeszcze możesz. Z nimi jest nam źle, bez nich czasem gorzej. To nasi rodzice wygrywają w sporze. Znów szlaban na bani, o wieczornej porze. Weź uciekaj z domu, póki jeszcze możesz. Rodziców się nie wybiera, to nie jest tajne jak czarna pantera. Dzieci z racji genów w zębach Lucyfera. Oczy otwierasz, nie wierzysz co to? Nie wierzysz co to? To pokolenie nieprzyjazne sierotom. Dzieciaki tak bardzo kochają rodziców, że poza nimi to nie widzą nic już. A ile da nam tych rodziców miłość serca? Otóż poprowadzi nas wszystkich do piekła. Jak to ten rodzic o przyjaźń zabiega, zna go bardzo dobrze, najlepszy kolega. On nie musi być na przeszpiegach, żeby wiedzieć, co ci dolega, jak ci pomóc. Jak przyjmiesz jego rękę, to ryzykowne jak skok ze spadochronu. To ludzie z tego domu znają cię najlepiej, czyli co z czym cię najlepiej klepie. Otwórz ślepie, jedno, drugie, przypatrz się dobrze, kiedy ci mówię. Z nimi jest nam źle, bez nich czasem gorzej. To nasi rodzice wygrywają w sporze. Znów szlaban na bani, o wieczornej porze. Weź uciekaj z domu, póki jeszcze możesz. Z nimi jest nam źle, bez nich czasem gorzej. To nasi rodzice wygrywają w sporze. Znów szlaban na bani, o wieczornej porze. Weź uciekaj z domu, póki jeszcze możesz. Rodzina to rodzina, o niej się nie zapomina. Ekstazy, szuwar, LSD, kokaina. Nic cię już nie spina, a która to godzina? Nieważne, długo trzyma miłość matczyna, tak kocha syna, że już od małego próbuje wybrać, po jakich to życia będzie sunął szynach. Pamiętaj, miłość nie zna granic, zwłaszcza ta zbudowana tabletkami. Jestem pierwszym pokoleniem pokomunistycznym. Teraz w tunelach nie ma ulotek, tylko czysty. A gdzie zgubiliśmy tych bystrych? Naszą inteligencję wybili Niemcy, Rosjanie, narkotyki. Chcesz być kimś, czy chcesz być nikim? Jak jesteś wychowany, z wiekiem okaże się jak pojawienie grdyki. Cóż, jesteśmy tylko dziećmi. Nigdy nie oszukamy naszej krwi więzi. Mamy to w genach, zrozum to i się z tym prześpij.